Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia. Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.
Witam w kolejnym odcinku programu Powiedz Paulinie. Moim gościem jest dzisiaj pani Dorota Omylska, pogromczyni wulgaryzmów i bohomazów na tarnowskich osiedlach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Faktycznie jest tak bardzo źle. Tych ścian wstydu w Tarnowie jest tak dużo.
Jakby się zastanowić, zrobiłam nawet wczoraj taki mały test, jechałam autobusem w stronę rynku, aleją Jana Pawła II. I naliczyłam 8 takich, ciężko powiedzieć, bazgrołów bardziej niż wulgaryzmów, bo to są i tagi, i jakieś po prostu hasła, które nie mają związku z niczym.
Ale szpecą po prostu cały wizerunek.
Ale szpecą, tak, to jest najczęściej czarny spray, bardzo niechlujnie zrobiona praca, bo gdyby to jest czyjaś praca. I wiem, że w ogóle po tej stronie muru jest tego mniej, a od strony wnętrza, czyli tam, gdzie chodzą ludzie, jest dużo więcej, tam są już wulgaryzmy. Więc patrząc tylko na tą część osiedla, no to jest kiepsko. Patrząc ogólnie, nie jest najgorzej. Wydaje mi się, że miasto jest zadbane bardzo, więc tam, gdzie jest ładnie, tam, gdzie są nowe elewacje, raczej się nie przyklejają wulgaryzmy.
Ale to właśnie z takich obserwacji pojawił się pomysł na to, żeby walczyć właśnie z tymi wulgaryzmami, z tymi bohomazami, których, no, tak jak pani mówi, nie brakuje.
Tak, to się w ogóle zaczęło w pandemii, jak trochę życie zwolniło i zmieniła się lekko percepcja tego, co jest naokoło. Chodziłam na spacer ze swoim psem, cały czas jakby jedną trasą, w stronę lasu, żeby dostać tej dobrej energii. I zawsze natykałam się na jeden napis, który po prostu mnie strasznie mierził. I się zastanawiałam, ile może...
Musielibyśmy wypikać pewnie, tak? <laughs>
<laughs> Tak. Chociaż ja na jakby informacji, gdzie się dzieliłam swoimi spostrzeżeniami, wrzuciłam to zdjęcie, bo to jest coś, co w przestrzeni publicznej parę lat funkcjonowało. Nikomu to nie przeszkadzało.
Każdy przechodził, dzieci, rodzice.
Każdy przechodził, tak. Czyli było elementem przestrzeni, czymś, co ludzie zaakceptowali. No bo gdyby tak nie było, to czym prędzej by to ktoś zamalował.
I właśnie to był ten sygnał, żeby coś z tym zrobić i od pomysłu do realizacji niedługa droga.
I nie taka krótka, ale Staram się pracować projektowo i pomyślałam, że można to połączyć z czymś dodatkowym, bo w przestrzeni publicznej mamy bardzo dużo agresji, mowy nienawiści, takiego obrażania się wzajemnego i pomyślałam, żeby zrównoważyć, albo spróbować przynajmniej zrównoważyć słowo za słowo. Dlatego pomysł na wiersze i dlatego projekt do stypendium artystycznego, który złożyłam i dostałam dofinansowanie do swojego projektu. I tak naprawdę od tego się zaczęło. To był pomysł, który gdzieś tam abstrakcyjnie sobie funkcjonował w mojej głowie jako koncepcja. No i okazało się, że on jest do zrobienia, ale nie jest wcale łatwy.
Mhm. Jakie trudności właśnie napotkała Pani na swojej drodze w trakcie realizacji tego projektu?
Wolałabym mówić o sukcesach. <laughs>
<laughs> Do sukcesu przejdziemy. <laughs>
Przyznaję, trudności, no trochę było tego. Dla mnie dużą trudność sprawia wciąż pozyskiwanie zgód na malowanie.
Czyli papierologia. Mhm.
Papierologia, czyli żeby się dostać do odpowiedniej osoby, mieć to zaświadczenie, zgodę na papierze, no bo byłam już legitymowana przez policję, bo ktoś zgłosił, że maluję, więc wtedy było...
Mhm. Panią uznali za tego Banksiego, powiedzmy, tak? Tarnowskiego. <laughs>
<laughs> Miło, miło mi, że tak mnie pani porównała. Więc to jest taki etap, którego w ogóle nie widać. Potem jest kwestia przygotowania tej ściany, bo zanim staje się przy ścianie, no to trzeba przygotować projekt, zwymiarować sobie to wszystko i przygotować technicznie też ścianę.
Mhm. Sam fakt, przy jakiej ścianie stoimy, prawda?
Więc
Czy to nie jest jakiś obiekt zabytkowy, tak?
tak.
I to jest dodatkowy problem.
No tutaj staram się tego unikać, aczkolwiek jest potencjalnie, pracujemy nad tym, żeby pomalować w pobliżu cmentarza żydowskiego. No i czekamy na zgodę konserwatorki zabytków, no bo tutaj jakby jest to wymagane. Moje projekty akceptuje też plastyk miejski, bo to nie jest tak. Dużo prościej jest wyjść w noc i coś tam sobie stworzyć, a tu po prostu to już jest oficjalna sprawa i no i jednak wymaga więcej wysiłku.
Mhm. To tyle o tych trudnościach.
Dziękuję. <laughs>
<laughs> Przechodzimy do tej przyjemniejszej części. Tak jak Pani powiedziała, słowo za słowo, bo można było to zamalować po prostu, odświeżyć tą elewację, ale nie poszła Pani na łatwiznę, tylko słowo za słowo, wiersze i to też nie są przypadkowe wiersze, a mieszkańców Tarnowa.
Tak, tak. Mi zależało w ogóle przede wszystkim na wierszach kobiet i na wierszach o kobietach.
Skupiłam się też trochę na własnej sytuacji, bo jak dotąd, mimo mojego artystycznego wykształcenia, ja pracowałam z ludźmi, ale raczej na polu społecznym, na polu aktywizmu, takiego działania, które wychodziło w przestrzeń miasta, było jakimś działaniem kulturalnym, ale niektórzy odmawiali temu artyzmu. I pomyślałam, że to jest wyzwanie dla mnie, taka poprzeczka, którą sama sobie postawiłam. Ale widzę, że to jest coś, co mnie bardzo motywuje. Te wiersze były naprawdę bardzo różne i w bardzo różnym stylu, o różnorodnej tematyce. Ludzie jednak założyli, że to jest, jeśli to jest projekt miejski, to, że warto pisać o Tarnowie. A ja nie chciałam Tarnowa w Tarnowie pokazywać, tylko to, że Tarnów ma kobiecą stronę i że kobiety tutaj są zdolne i potrafią jako artystki funkcjonować i naprawdę warto tego słuchać, warto na to patrzeć.
Mhm. Tutaj trzeba było je odpowiednio wybrać, bo nie sposób było wszystkie zamieścić je na tych muralach.
Akurat te wiersze, które jak dotąd wybrałam, bo to jest tak, że to jest wciąż proces.
Mhm.
Tak naprawdę, żeby wybrać wiersz, to musi być połączenie ze ścianą i z przestrzenią dookoła. I tak.
Cała wizualizacja, tak? To nie jest sam wiersz, tylko i kolorystyka, to wszystko na Pani głowie, można powiedzieć, tak?
Tak, to jest wszystko w sferze projektu i właściwie częściowo od treści wiersza zależy to, co zaprojektuję, ale też myślę o symbolice, o miejscu, w którym powstaje, o tym, co niesie za sobą tekst, co może być przenośnią, tak żeby troszkę też od siebie dołożyć.
Cała koncepcja tego, jak to wygląda. Mhm. Tego jest pewnie bardzo dużo, ale czy jest jakiś wiersz, może jakiś ten krótszy, który tak szczególnie Pani zaimponował?
Przyznaję, że ostatnio nawet korespondowałam z dziewczyną, która to jest raczej młodsza dziewczyna, która pisze wiersze bardzo związane z naturą, ale to nie jest tak, że natura to jest opis przyrody. Tylko to jest... Ciężko mi to nawet teraz powiedzieć, bo wybrałam fragment akurat jej wiersza, dosyć długie te teksty ma. Ona tak dobrała te słowa, że stwierdziłam, że tutaj to musi być organiczny projekt, taki związany z naturą, w kolorach ziemi, w kolorach... W ogóle dużo światła tam powinno być.
Mhm.
No i teraz szukam ściany. <laughs>
Ale to jest też tak, że zadziało się coś innego przy okazji tego projektu, że ktoś może obudził w sobie talent do poezji.
Mam nadzieję, że tak jest.
Mhm.
Na pewno, bo to słyszałam bezpośrednio, ludzi inspiruje to, że malujemy, bo ja mówię w liczbie mnogiej, to jest mój projekt, ale pomaga mi młodzież, najczęściej są to kobiety młode i
Mhm.
I myślę, że sprawia im to frajdę, a ludzi to inspiruje do takiej jakby przemyślenia też swojej pracy, swojego dorobku. Często kobiety o tym mówią właśnie i niektórzy chwalą, że fajnie, że zamalowujemy, inni nam zaraz radzą, co tam powinniśmy namalować. No, różnie bywa.
Mhm.
<laughs>
Przechodnie zatrzymują się, dopytują w trakcie właśnie tworzenia.
Dopytują, aczkolwiek nie wszyscy. To jest też tak, że chyba od natury albo charakteru czyjegoś wynika sposób komunikacji. Bywa tak, że jest po prostu cześć, co malujecie, o, fajne rzeczy robicie. Raczej się nie chcą dołączać. To jest taka sporadyczna sytuacja, była taka, ale są pozytywnie nastawieni, bo widzą zmianę i widzą, że siedzimy pierwszy dzień, drugi dzień, trzeci dzień w tym samym miejscu i ciężko pracujemy, no bo to jest ciężka praca.
Mhm. Właśnie, ile czasu sobie dajecie na taki jednorazowy proces?
To jest uwarunkowane wielkością ściany i dostępnością.
I pewnie warunkami atmosferycznymi.
Tak, jest też z tym związane, że ja w tygodniu pracuję, więc jestem w stanie robić to tylko w weekendy, a nie mam bateryjek Duracella w sobie, <laughs> więc muszę odpoczywać czasami. No więc to tak się dzieje, że pracujemy z doskoku, to przygotowania często się wydarzają wcześniej, bo w domu wycinam szablony, we własnej kuchni mieszam farby, żeby było trochę taniej. No to tak to wygląda.
Mówiliśmy o takim zaskoczeniu, o tej inspiracji, ale taki najbardziej miły moment w trakcie wykonywania muralu pojawił się. Mam tutaj na myśli małą Ukrainkę, która zatrzymała się, tak, w trakcie i nawet mogliście liczyć na jej pomoc.
Tak, tak. Tak, to było zachwycające w ogóle, bo mama Maszy po prostu podeszła i zapytała, czy ona może nam pomóc. I ja w ogóle, wiesz, oczy, <laughs> no pewnie, zachwycona byłam.
Bez zastanowienia.
Od razu jej oddałam wałek, spodobał jej się kolor, bo malowałam na różowo. Była ubrana cała w tego typu odcieniach, miała nową sukienkę, jak się później dowiedziałam, pierwszy raz założoną. I malowała z bardzo dużym poświęceniem.
I to nie były takie przypadkowe ruchy, prawda?
Nie, nie, nie. Ta dziewczynka maluje już obrazy olejne, więc ja byłam pod dużym wrażeniem, jak mama zaczęła opowiadać o tym, w jaki sposób Masza pracuje w domu, że ma własne sztalugi, że różne techniki malarskie stosuje, więc i prowadzi ją mama.
Mhm.
Później poznałam, to jest Ola, poznałam Olę, zaprosiłam ją do Domu Kultury, rozmawiałyśmy chwilę i w jaki sposób możemy podziałać razem.
Mhm. Powiedzmy zatem, ile tych murali już powstało?
Jak dotąd powstało 5, jestem na półmetku.
Jeszcze kolejne 5 przede mną i właściwie to troszkę stanęłam, bo czekam na zgody.
Mhm.
Dopóki się to nie wydarzy, no to ciężko jest ruszyć, ale dzisiaj jak jechałam do Was do studia, to po drodze zahaczyłam <laughs> kątem oka kolejną ścianę i myślę, że w drodze powrotnej tam zajrzę, żeby zapytać.
Mhm. Maksymalna ilość miejsc jest uwarunkowana oczywiście tą wartością tego stypendium, tak? Że to pozwoli na wykonanie określonej liczby tak naprawdę ścian.
Ja założyłam, że to będzie 10. To stypendium niestety już w tych latach, po takich wielkich podwyżkach, to powinnam się zatrzymać na 6, ale bardzo się staram, żeby po prostu wykonać cały swój projekt i radzę sobie, no co tu dużo mówić.
Mhm. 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 Gdyby miała Pani możliwość stanąć, zobaczyć prosto w oczy takiemu, ciężko powiedzieć, artyście, który czyni te bohomazy na powiedzmy tarnowskich osiedlach, ścianach, co chciałaby mu Pani powiedzieć tak prosto w oczy?
Mhm. Wydaje mi się, że musimy rozgraniczyć wandali, czyli ludzi, którzy bezmyślnie niszczą mienie publiczne i robią to zawodowo, a młodych ludzi, którzy nie mają co ze sobą zrobić, nie wiedzą, co począć z energią i to jest jakaś forma interakcji ze swoją grupą rówieśniczą. I tak z moich obserwacji wynika, że to są raczej tacy młodzi ludzie, trochę zagubieni, trochę nie wiedzący, co ze sobą zrobić. To są bardzo często kibice klubów sportowych. No niestety ta działalność klubowi chluby nie przysparza, no ale widocznie gdzieś nie ma tej łączności w myśleniu, że jak napiszę Unia, to będzie fajnie dla Towi.
Mhm.
No więc <laughs> tak to wygląda. To często, ja zakładam, że są to mężczyźni głównie, bo tam się często pojawiają penisy różnego rodzaju. Kiedyś nawet miałam frajdę, jak pracowałam w Mościcach, to była taka akcja szybowca w czasie pandemii i tam ludzie mogli napisać, na co czekają, co zrobią, jak się pandemia skończy i takie różne historie. A wiesz, czego było najwięcej? <laughs> No więc ja chodziłam i moderowałam to mokrą szmatką, ale robiłam sobie dokumentację, stwierdziłam, że akurat tutaj fantazja narodu nie opuszcza. No i to tak właśnie jest.
Mhm.
I co bym powiedziała? Myślę, że jeśli byliby w procesie tworzenia, to nie warto by było czegokolwiek mówić, bo to jest i adrenalina, i takie napięcie, że mogłoby się skończyć rękoczynami na przykład w moją stronę, więc zupełnie bez sensu. I nie zrozumieliby tego, co do nich mówię.
Bo to jest też jakby nie to miejsce, nie ten czas. Ale powiedziałabym może tak, żeby spróbowali nakierować swoją energię gdzie indziej, żeby wzięli udział w Runmagedonie, nie wiem, zostali wolontariuszami w schronisku dla zwierząt, pomogli starszym ludziom.
No bo tak też można wyrażać siebie, prawda?
Tak, i to daje takiego powera, to chyba czego szukają, że ludzie szukają przeżyć przede wszystkim. Popkultura i to, co jest w telewizji, te emocje nam mocno podkręca. Wszelkie aplikacje internetowe działają tak, żeby nam zmysły pobudzać, no bo o to chodzi. No więc potem wychodzimy do naszej szarej rzeczywistości i się okazuje, że nuda, nuda, nic się nie dzieje. No i co można zrobić? No można próbować właśnie jakoś się twórczo wyrazić, malując, ale robiąc to z głową, czyli projektując, konsultując z ludźmi i wciągając ludzi do takiej pracy. No albo można po prostu wyjść i zniszczyć. To jest tak jak podpalanie koszy na śmieci, rozbijanie szyb, niszczenie przystanków autobusowych. To najczęściej dzieje się w momencie, kiedy człowiek jest super znudzony i na przykład kiedy jest pod wpływem alkoholu albo innych używek.
I jest nastawiony typowo na zniszczenie czegoś, tak?
Tak, więc to jest jedyna myśl, tu już nie ma zahamowań.
Tak.
Więc tak sobie myślę, że no fajnie by było, jakby ludzie, których męczy wena, albo że czują jakąś taką energię, że chcieliby coś robić przy ścianie, żeby na przykład przyszli do mnie. Czemu nie? I ja chętnie poprowadzę dla nich zajęcia albo pogadam z nim po prostu, co oni chcą zrobić.
Mogą się spełniać równie dobrze.
Jakoś to ukierunkować, bo wydaje mi się, że to jest ważne.
Mhm. Fajnie byłoby, gdyby na przykład w Tarnowie powstało jakieś miejsce, nie wiem, jakaś ściana, na której dobrowolnie każdy by sobie mógł coś tam pomalować, jeżeli by czuł taką potrzebę. Nie mówimy tu o osobach, które faktycznie chcą coś zniszczyć tylko, ale i takie pewnie by nie brakowało.
No tak, to by było super. Taki pomysł jest bardzo fajny i w sumie jest parę takich miejsc, gdzie można by było to przeznaczyć. Tam przez chwilę nawet koło dworca kolejowego były takie miejsca i tam powstały piękne graffiti.
Mhm.
To są projekty cyzelowane wcześniej i później wykonywane z największą pieczołowitością.
Tam zaraz za pocztą, prawda?
Tak, dokładnie tak.
Tak, zwróciłam też uwagę na to.
I to chyba teraz już zamarło, już tam nie ma tych ludzi, którzy malowali.
Mhm.
No ale to były po prostu teamy, które faktycznie fascynowały się graffiti.
Mhm.
Bo to jest też tak, że graffiti, murale, ogólnie sztuka uliczna, czyli jakakolwiek twórczość w przestrzeni miasta, to jest jednak coś innego niż właśnie napisanie nie lubię Maryśki, nie?
Mhm.
Albo
Albo...
No, <laughs> właśnie, od razu się ciśnie na usta i to jest właśnie to, że to nam zostaje w głowie.
<laughs> Tak. Tak.
Jest jakby naturalnym, tak, tak.
Ciężko to odzobaczyć później, nie?
Już tego nie możesz odzobaczyć i no i wychodzi, że tak właściwie jest na świecie.
Mhm. A te murale, które już powstały, czy ktoś odważył się już ingerować w nie?
Nie.
Mhm. To też cieszy.
Nie i tak, to bardzo cieszy, ale powiem Ci, bo też zapytałaś o to, czy jeśli coś jest, to trzeba to w jakiś sposób chronić. Wydaje mi się, że to też działa, to działa trochę podprogowo, bo jeśli miejsce zmienia się i ludziom się to podoba, to zaczynają o to dbać.
Mhm.
Ja nie mówię, że chodzą tam i z miotełką do kurzu i ścierają, ale to trwa. Ludzie się cieszą, że mają ładniejszą przestrzeń. I mogę dać przykład muralu, który robiłam w 2018 roku razem z dzieciakami, młodzieżą, wielką ekipą w ramach projektu Wzory Miasta i ten mural jest niemalże nietknięty. A to już tyle lat. Tam tylko jednemu ptaszkowi tam oczka ktoś pomalował na czarno i jajeczka spod niego <laughs> też są na żółto, ale to wszystko było na zasadzie jestem w ramce i maluję tutaj. A nikt nie przejechał i nie chce nikogo inspirować, po prostu żeby to zniszczyć.
Zanim przejdziemy do Twojego aktualnego miejsca pracy, czyli Domu Kultury na Westerplatte, nie sposób nie powrócić do wcześniejszego miejsca pracy, w którym na pewno zostawiłaś ogromne serce, czyli Centrum Sztuki Mościce. Tak króciutko, ponieważ czas jest dosyć ograniczony naszego programu. Jak wspominasz ten czas?
Bardzo dobrze. To było miejsce, które pozwoliło mi się rozwinąć, które mnie właściwie nie ograniczało, ponieważ dostałam wolną rękę, jeśli chodzi o działalność edukacji kulturalnej, a później tak naprawdę sama sobie tą drogę wytyczyłam w jakimś sensie, otrzymując grant w ramach działalności związanej z dziedzictwem Mościc, czyli Mościce mam w sercu. To jest projekt, który dostał dotację i ja później się skupiłam głównie na tym projekcie, bo on zakładał mnóstwo działań związanych ze społecznością, z kulturą, z architekturą i przyrodą Mościc. No więc to było coś, co mnie od zawsze kręciło. W ogóle relacje z ludźmi są dla mnie bardzo ważne i mam to szczęście, że otaczają mnie ludzie, którzy mają dobrą energię, więc ten projekt niesamowicie, niesamowicie się rozwinął, co mnie bardzo cieszy, bo pokazał dzielnicę Tarnowa trochę zapomnianą, a bardzo ważną. W Mościcach zajmowałam się też edukacją kulturalną i warsztatami.
Też do pewnego momentu, potem ta moja ścieżka się zmieniła. Zajmowałam się też dostępnością dla osób z niepełnosprawnościami. To też była fajna przygoda, bo dużo ludzi bardzo poznałam, ciekawych, z pasjami. Także to był bardzo dobry czas.
Tego oczywiście można wymieniać bardzo dużo i nie sposób tak w skrócie o wszystkim powiedzieć, ale że serce masz ogromne, więc w Domu Kultury na Westerplatte no, jest też mnóstwo rzeczy, którymi się zajmujesz.
Tak. <laughs> Dziękuję.
Zatem zapytam, co słychać w Domu Kultury na Westerplatte?
O! <laughs> Jesteśmy właśnie w przeddzień publikacji całego programu na wakacje, bo przechodzimy w tryb wakacyjny i kończymy właśnie w tym tygodniu. Kończą się, podsumowujemy spotkania grup tematycznych. Plany na wakacje są takie, że oczywiście chcemy się widzieć z dzieciakami na takich pojedynczych warsztatach przedpołudniowych. Zaplanowaliśmy 2 razy w tygodniu przez całe 2 miesiące zajęcia ruchowe. I mamy pomysł na taką działalność, która trochę, to też wynika trochę z natury, jaką mamy. Zespół, który jest w Domu Kultury, to są ludzie nie do zatrzymania. Niemalże dosłownie. Ja muszę mówić hola, hola, chwila, chwila, nie mamy niestety tyle czasu, żeby to zrobić wszystko. No więc notujemy sobie te nasze pomysły i one przechodzą jakby na później. A to, o czym wspomniałam, to jest cykl Młody Wieczór, czyli takie spotkania luźne, zdecydowanie na relaksie, które mają nas trochę rozkręcić, ale w tą stronę, że warto żyć i warto się cieszyć z tego życia, które mamy. I tam zapraszamy na przykład do turlania się po trawie, do robienia dzikich dźwięków na wielu instrumentach, do zrobienia masy krytycznej z baniek mydlanych. To się oczywiście wszystko uda wtedy, kiedy przyjdą ludzie i przyniosą część akcesoriów. O, mamy jeszcze pomysł na camping instant. <laughs> Ma to polegać na tym, że przynosimy namioty, mogą być nawet te pop-upy ekspresowe i robimy szybkie pole namiotowe z całym ekwipunkiem, który się z polem namiotowym wiąże, czyli dmuchamy materace, rozkładamy śpiwory i kogo po prostu wyobraźnia poniesie, tym lepiej. No i jeszcze została ostatnia i wydaje mi się, że bardzo ważna sprawa. W Domu Kultury Westerplatte odbywają się turnieje ogólnopolskie w gry planszowe. To są lipcowe terminy i gramy w grę Catan i w Carcassonne. Magda Trusz, która się opiekuje tematem planszówek Domu Kultury, prowadzi również treningi, także można skorzystać z tego wcześniej. Tak naprawdę ja nie mówię tutaj szczegółów, bo nikt nie zapamięta takich szczegółów, ale można sięgnąć do nas na Facebooka i tam wszystko jest napisane. Takie mamy pomysły.
Myślę, że to jest coś świeżego w Tarnowie. Przede wszystkim chodzi nam o to, żeby być blisko ludzi i trochę po prostu z nimi być.
Mhm. Właśnie to jest ta jedna z osób nie do zatrzymania. <laughs> To już takie pytanie na sam koniec. Oczywiście to widać, ale zapytam, za co najbardziej kochasz Tarnów, nasze miasto?
To jest moje miasto od zawsze i wróciłam do niego po studiach. Za co ja kocham Tarnów? Za spokój, który tutaj jest, za to, że wszędzie mam niedaleko. Bardzo cenię to miasto za to. Za to, że ono kwitnie kulturą. Mam mnóstwo zdolnych ludzi tutaj mieszka i skromnych ludzi. I chyba też za to, że wciąż go na nowo odkrywam. To jest tak, że im jestem starsza, tym pewne rzeczy przede mną się otwierają i teraz jestem zafascynowana. Od zawsze byłam w sumie architekturą, ale teraz dostrzegam niesamowite detale architektoniczne, które jak dla mnie mi się od razu w głowie przetwarzają na znaki graficzne. Ja już widzę, nie wiem, parasol z czymś takim. No to takie myślenie. Ale Tarnów to jest piękne miasto przede wszystkim i wydaje mi się, że to, jak o niego dbamy, ile serca wkładamy w to, co tutaj robimy, no to ono jest wtedy tym piękniejsze i tym milsze do życia dla innych.
I też nam oddaję tym samym.
Dokładnie tak.
Bardzo Ci dziękuję już za rozmowę. Moim gościem była pani Dorota Omylska.
Dziękuję.
Jeszcze raz dziękuję.
Dzięki.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.